Siedzimy właśnie w targowej premierze, czyli Case'ie Quadtracu siedemset piętnaście. Najmocniejszy model, jaki firma Case oferuje klientom. siedemset piętnaście, czyli siedemset piętnaście koni mechanicznych mocy nominalnej, ale maksymalnie jest to aż siedemset siedemdziesiąt osiem koni. Teoretycznie wydaje się, że takich ciągników w Polsce nie sprzedaje się zbyt dużo. I owszem, jest to prawda, ale ilość około dziesięciu sztuk rocznie, które znajdują nabywców w Polsce, naprawdę może robić, może robić wrażenie. Tym bardziej, że nie jest to oczywiście ciągnik dla, yy, dla małych gospodarstw. E, Tutaj w porównaniu do poprzednika e, mamy oczywiście świetnie rozbudowane, ulepszone wręcz systemy rolnictwa precyzyjnego. Większa moc, czyli większy silnik. Silnik Kursor o pojemności szesnastu litrów, ulepszone gąsienice, wózki jezdne, które mają w tym momencie całkowitą powierzchnię styku około pięć przecinek siedem dziesiątych metra. Tutaj jeszcze dowiedzieliśmy się, że za kilka miesięcy dosłownie będą nowe dostępne opcje w przypadku tych wózków, czyli wózki będą posiadały jeszcze amortyzację. Jeśli chodzi o sam komfort, jaki oferuje ten ciągnik, widać doskonale to, jak siedzimy sobie tutaj w tej kabinie. Miejsca jest naprawdę dużo. Jest oczywiście standardowe dla tego typu maszyn obracanie fotela, tak aby móc oglądać to, co dzieje się za nami. Nam pozostaje tylko sterowanie, włączenie przycisku na monitorze i resztę ciągnik robi de facto za nas. My nadzorujemy tylko ten sprzęt. Więc systemy rolnictwa precyzyjnego, które są tutaj oferowane, zapewniają nam naprawdę maksymalną możliwą wydajność. Jeśli spytacie o cenę takiego ciągnika, oczywiście ona nie jest niska, bo oscyluje w granicach trzech milionów złotych. Mówimy oczywiście o kwocie netto, ale skoro znajduje się w Polsce około dziesięciu nabywców rocznie na tego typu maszyny i co warto zauważyć, mimo tego, że seria Quadtrac składa się z pięciu modeli, Tak jak usłyszeliśmy od przedstawicieli Case I H, zawsze, praktycznie zawsze sprzedają się najmocniejsze modele. Tak było w przypadku poprzedniej serii, gdzie najmocniejszym modelem był model sześćset dwadzieścia o mocy nominalnej sześciuset dwudziestu koni i tak prawdopodobnie będzie z tym modelem, czyli z siedemset piętnastką o mocy blisko stu koni wyższej, co pokazuje, że duże firmy usługowe i duże gospodarstwa takich maszyn właśnie potrzebują. A tutaj świetnie widzimy odwzorowanie styku gąsienic z glebą. To jak ten ciągnik, mimo swoich gabarytów i masy, potrafi pięknie dbać o glebę.